Informacja przewodniczącego na temat planowanej inwestycji firmy Boza Inwestycje, spółka z o.o., spółka komandytowa pod nazwą Centrum Handlowe Karuzela na terenie gmin Lubliniec i Pawonków. Pan burmistrz?
W kwestii formalnej, panie przewodniczący, Wysoka Rado, szanowni państwo. No, z przykrością muszę stwierdzić, że wczorajsze posiedzenie komisji w świetle obowiązujących przepisów było prowadzone niezgodnie z prawem, a mianowicie pan przewodniczący nie ma delegacji ustawowej, aby prowadzić posiedzenia połączonych komisji. Wynika to z artykułu zarówno 19 ustęp 2 zdanie pierwsze, jak i również z wszystkich orzeczeń sądów administracyjnych w tej materii. Chcę przytoczyć ten artykuł. Przepis artykułu 19 ustęp 2 ustawy o samorządzie gminnym jednoznacznie kształtuje usługowy charakter funkcji przewodniczącego w stosunku do Rady Gminy, przez co nie jest dopuszczalna zamiana, nie mówiąc już o odwróceniu tej relacji w statucie gminy. Nie ma podstaw do przyznania przewodniczącemu organu stanowiącego gminy jakichkolwiek innych uprawnień. Zamówiona przeze mnie ekspertyza u radców mówi bardzo wyraźnie i konkluzji tej ekspertyzy, którą zaraz panu przekażę, tym samym wykluczyć należy jakiekolwiek kompetencje przewodniczącego Rady w zakresie kierowania posiedzeniami Komisji Rady, co potwierdza jednoznacznie brzmienie artykułu 94 ustęp 1 statutu, zgodnie z którymi pracami komisji kieruje przewodniczący komisji. Również to dotyczy połączonych komisji. Ja się pierwszy raz spotkałem, a pracuję, zresztą to nie było pierwszy raz, panie przewodniczący, że pan prowadzi posiedzenie komisji, innych, znaczy komisji. Pytanie jest, po co zostali wybrani przewodniczący tych komisji. To w moim odczuciu wczorajsze posiedzenie, o którym jest duży niesmak, myślę, można uznać za prowadzone w sposób niezgodny z prawem. Tyle w tym temacie. Przekazuję panu opinię prawną.
Panie burmistrzu, dziękuję. Natomiast ja mam do pana zapytanie, dlaczego wczoraj pan na ten temat nie mówił? Natomiast chcę powiedzieć w sposób jasny.
Przecież jest sprawą oczywistą, że przewodniczący komisji, bo mówię o tym, że był to jeden wspólny punkt połączonych komisji, ma prawo scedować na prowadzenie jednego punktu w taki sposób, kiedy materia dotyczy bardzo skomplikowanej rzeczy. I tak do tej pory w tej Radzie się to odbywało. I tyle. Teraz przechodzę, panie burmistrzu,
Panie Przewodniczący, proszę podać podstawę prawną, na której pan tak twierdzi, bo ja i prawnicy nie znaleźli podstawy prawnej, żeby pan mógł przeprowadzić posiedzenia komisji. Organy gminy muszą działać zgodnie z obowiązującym prawem Rzeczypospolitej Polskiej, a nie po prostu według jakiegoś...
ja jestem takim samym radnym,
To, że statut zawiera wiele błędów, nawet na uroczystej sesji podkreśliłem, że w zapisie w 2003 roku zapis statutu ma herb, który jest niezgodny z herbem, który w mieście funkcjonuje. Więc albo herb mamy zły, albo mamy zapis w statucie zły. Natomiast jak zmieni się pewne rzeczy w statucie, no to będzie rozpatrywać organ. Na dzień dzisiejszy organ nadzorujący pracę organów gminy. Natomiast w tej chwili nie ma według mojej wiedzy żadnego umocowania prawnego, żeby pan jako przewodniczący rady mógł prowadzić po prostu posiedzenia komisji.
panie przewodniczący, panie burmistrzu, bycie przewodniczącym Rady w ustawie o samorządzie gminnym, to jest ustawa o samorządzie gminnym określa tylko dodatkowe uprawnienia przewodniczącego. Ja jestem takim samym radnym, tak jak każdy inny i chcę powiedzieć, jeśli przewodniczący komisji zachoruje na przykład, albo nie może być, albo jest niedysponowany z jakiegoś powodu, to panie burmistrzu, posiedzenie komisji według takich założeń by się nie miało prawa odbyć. Tak nie jest i tak wielokrotnie było i nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żeby z tego powodu była destrukcja Rady. Natomiast ja przyjmuję to, co pan powiedział. Ja proszę teraz pani radna Hansza, proszę o zabranie głosu i przechodzimy do meritum, bo odbiegamy.
Pan przewodniczący został upoważniony przeze mnie do prowadzenia tego punktu. Do tego punktu, nie komisji, tego punktu.
Proszę państwa, na ten temat już nie dyskutujemy. To jest...
Ja tylko jedno chciałbym rzecz powiedzieć, to się, jeżeli nawet coś takiego miało miejsce, powinno się odbyć na posiedzeniu komisji, a to się nie odbyło na komisji. Ja nie wiem, jakie zwyczaje panują w Radzie, ale po prostu dla mnie to jest wszystko niepojęte. Dziękuję bardzo.
Panie burmistrzu, w tej Radzie panuje idealny porządek i ład. Tak to wygląda. I panie burmistrzu, teraz już przechodzimy do informacji przewodniczącego na temat planowanej inwestycji Boza Inwestycje, spółka z o.o., spółka komandytowa pod nazwą Centrum Handlowe Karuzela na terenie gmin Lubliniec i Pawonków. I proszę państwa, to co państwo teraz usłyszycie, to będą same fakty. Nie poruszamy się w sferze Niczego innego, tylko poruszamy się w sferze faktów. A fakty mówią same za siebie. Zaczynamy. W dniu 24 września 2012 roku w Urzędzie Miejskim w Lublińcu odbyło się spotkanie połączonych Komisji Gospodarczej i Finansowej działających w Radzie Miejskiej z inwestorem Boza Inwestycje z Rybnika w sprawie zamierzenia inwestycyjnego pod nazwą Centrum Handlowe Karuzela. Spotkanie odbyło się z inicjatywy przewodniczącego Rady w związku z pismem firmy Boza do Rady Miejskiej z dnia 31 sierpnia 2012 roku. Data wpływu do Rady 5 września 2012. Przewodniczący poinformował zebranych, że do Rady wpłynęły jeszcze dwa dokumenty dotyczące tej inwestycji. Z firmy Boza uzupełniające z dnia 10 września, data wpływu do Rady 13 września 2012 roku z projektem zagospodarowania na terenie gminy Pawonków oraz zawiadomienie Starostwa Powiatowego w Lublińcu, data wpływu do Rady 12 września 2012 roku o złożonym wniosku inwestora z dnia 27 sierpnia 2012 roku do Starostwa Powiatowego w Lublińcu o zawieszenie postępowania w przedmiocie wydania pozwolenia na budowę, o co wystąpił inwestor w dniu 7 sierpnia 2012 roku. Przewodniczący stwierdził, że są to jedyne dokumenty, jakie są w posiadaniu Rady dotyczące tej inwestycji. Ponadto wskazał, że przedstawiciele firmy nigdy wcześniej się z Radą nie kontaktowali, a tym bardziej nie czyniono żadnych wspólnych ustaleń z przedstawicielami tej firmy dotyczącymi ich zamierzenia inwestycyjnego na terenie gminy Lubliniec. W trakcie spotkania ustanowiono: firma po pierwsze Firma Boza Inwestycje 7 sierpnia 2012 roku wystąpiła do Starostwa Powiatowego w Lublińcu o wydanie pozwolenia na budowę zespołu budynków handlowo-usługowych wraz z parkingiem zewnętrznym oraz towarzyszącą infrastrukturą w oparciu o obowiązujący plan zagospodarowania przestrzennego. Jeszcze raz. Firma Boza Inwestycje 7 sierpnia 2012 roku wystąpiła do Starostwa Powiatowego w Lublińcu o wydanie pozwolenia na budowę zespołu budynków handlowo-usługowych wraz z parkingiem zewnętrznym oraz towarzyszącą infrastrukturą w oparciu o obowiązujący plan zagospodarowania przestrzennego. To oznacza, że realizacja inwestycji na terenie gminy Lubliniec przez inwestora nie była zależna od decyzji Rady Miejskiej z dnia 21 sierpnia 2012 roku w sprawie zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta Lublińca. Podkreślam jeszcze raz, to są istotne elementy wynikające z prawa budowlanego. To oznacza, że realizacja inwestycji na terenie gminy Lubliniec przez inwestora nie była zależna od decyzji Rady Miejskiej z dnia 21 sierpnia 2012 roku w sprawie zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta Lublińca. Prezes firmy Boza poinformował, że już kilka tego typu inwestycji zrealizował w naszym kraju. Obecnie trwa realizacja inwestycji w Turku. Koszt planowanej inwestycji na terenie gminy Lubliniec i Pawonków wynosi około 25 milionów złotych. Następnie wraz z projektantem opracowania przedstawili planowaną inwestycję w oparciu o projekt zagospodarowania terenu i wizualizację inwestycji. Ja bym prosił ten mikrofon, który tam pan burmistrz ma. Pan przewodniczący mi podtrzyma.
Proszę Państwa, to jest prezentowany wczoraj plan zagospodarowania przestrzennego terenu złożony do czyli to jest tylko wyciąg z dokumentacji, bo proszę Państwa, pozwolenie na budowę, taka dokumentacja. To jest projekt zagospodarowania terenu złożony do starostwa powiatowego według obowiązującego na dzień dzisiejszy planu zagospodarowania przestrzennego. Co on zawiera? Na terenie gminy Lubliniec mamy zespół obiektów handlowo-usługowych. Tu mamy linię rozgraniczającą pomiędzy gminą Lubliniec i Pawonków i na tej małej części Pawonkowa mamy tylko i wyłącznie teren utwardzony w postaci parkingu. Następnie wraz z projektem opracowania przedstawili planowaną inwestycję w oparciu o projekt zagospodarowania terenu i wizualizację inwestycji. Ty, którą złożono o wystąpienie o pozwoleniu na budowę. Wizualizacji oczywiście nie składa się do pozwolenia. Proszę Państwa, żeby... I teraz tak. Co z tego planu wynika? Ja bym poprosił, bo on jest potrzebny. Wczoraj był prezentowany dokładnie przez projektantów i inwestora na tym spotkaniu. Z tego wynika, że na terenie gminy Lubliniec inwestor planuje wybudowanie zespołu budynków o powierzchni 5979 m2. Teren utwardzony to 4812 m2, a na terenie gminy Pawonków zaprojektowano parkingi. Teren utwardzony 3244 m2. Proszę Państwa, to są dane z wystąpienia inwestora o pozwolenie na budowę. I teraz może powiem, co inwestor winien złożyć, aby wystąpić o pozwolenie na budowę. Zgodnie z prawem budowlanym inwestor składa cztery projekty, cztery egzemplarze dokumentacji technicznej, tak zwanego projektu budowlanego.
Wraz ze wszystkimi wymaganymi opiniami i uzgodnieniami. Dodatkowo musi załączyć wypis z obowiązującego planu zagospodarowania przestrzennego. Dodatkowo musi się okazać prawem do dysponowania nieruchomością na cele budowlane. Zwracam uwagę, że tym wszystkim przepisom zadość inwestor te przepisy spełnił już dnia 7 sierpnia 2012 roku. Inwestor przyznał również, że lepszym dla niego rozwiązaniem byłoby, gdyby Rada dokonała zmiany studium, a następnie zmiany w planie zagospodarowania przestrzennego. Wtedy będzie mógł w trakcie budowy dokonać zmian i wystąpić do starostwa powiatowego o zmianę pozwolenia na budowę w oparciu o projekt budowlany zamienny. Następnie przedstawiono Radzie projekt budowlany zamienny zagospodarowania budynku handlowo-usługowego. Powierzchnia zabudowy budynku i jego gabaryt na terenie gminy Lubliniec nie zmienią się w stosunku do zespołu budynków, które mają tę samą bryłę. Wzrośnie powierzchnia utwardzona do 6073 m2, zaś na terenie gminy Pawonków planuje się dodatkowo wybudować stację paliw. Inwestor przyznał również, ale to może później. Panie Przewodniczący, bardzo proszę. Proszę Państwa, to jest projekt budowlany zamienny zagospodarowania dla tej inwestycji, którą inwestor zamierza wystąpić w terminie przyszłym o zmianę. Proszę spojrzeć na te dwa projekty zagospodarowania.
Proszę jeszcze raz, jeden, tutaj pan jest, panie przewodniczący, wyżej. I proszę Państwa, tak. Tu projekt zamienny, tu projekt ten, który został złożony o wystąpienie pozwolenia na budowę. Gabaryty obiektu handlowo-usługowego są dokładnie te same. Powierzchnia jest dokładnie ta sama. Kubatura najprawdopodobniej będzie dokładnie taka sama. Na czym polega różnica? Ano tylko na tym, że tutaj jest zespół budynków, że ten cały obszar został podzielony na obiekty mniejsze. Ale gabaryt, architektura zewnętrzna, wszystko pozostaje bez zmian. I chcę powiedzieć, że to wszystko jest w terenie naszej gminy. Na czym polega różnica tej zamiany? Ona polega na tym, że funkcja ta dla inwestora jest trochę korzystniejsza, bo jeszcze dodatkowo udaje się trochę zmieścić miejsc parkingowych na terenie naszej gminy. Na terenie gminy Pawonków mamy tyle samo miejsc parkingowych, ile miało być, ale jeszcze tu wygospodarowano teren dla lokalizacji stacji benzynowej na terenie gminy Pawonków. I to jest istota tej proponowanej zmiany.